Unia Szefów Zamojskich Firm liczy obecnie 63 członków. Członkami Unii mogą być osoby, które prowadzą swoje przedsiębiorstwa na terenie dawnego województwa zamojskiego. W trakcie spotkania członków Unii Szefów Firm z regionu zamojskiego z okazji 25-lecia odzyskania niepodległości 25 przedsiębiorców zostało uhonorowanych dyplomami za zasługi na rzecz działania dla sektora gospodarczego. Podczas spotkania przeprowadzono również szkolenie na temat pozyskiwania unijnych środków na wprowadzanie innowacji w firmach.
Program także zawiera prezentację strategii innowacji przez Agencję Wspierania Przedsiębiorczości. Tutaj prelegentem będzie pani dyrektor Izabela Byzdra. Dodatkowo zaprosiliśmy szefa Centrum Innowacji Polskiej Akademii Nauk, profesora Kocińskiego, który podpowie zamojskim przedsiębiorcom, jak sprawnie łączyć osiągnięcia naukowe z biznesem i by dobre wyniki uzyskiwać. A jest to ważne z tego względu, że nowe rozdanie programów regionalnych dotyczy głównie uzyskania właśnie efektów w innowacyjności, co dotychczas nie występowało. Stąd nasza tutaj rola, aby pomóc naszym przedsiębiorcom jak najlepiej te wnioski wypełnić.
Jak twierdzi dyrektor Lubelskiej Agencji Wspierania Przedsiębiorczości Izabela Byzdra, regionalny program operacyjny został zatwierdzony przez Brukselę. Zatem Urząd Marszałkowski w Lublinie wraz z Lubelską Agencją Wspierania Przedsiębiorczości przygotowuje dokumenty i harmonogram konkursów na nowy okres programowania 2014-2020. Województwo lubelskie uzyskało środki w wysokości 2 miliardów 230 milionów euro, z czego 29% zostało przeznaczonych na rozwój przedsiębiorczości w regionie.
Na co będą te środki? Przede wszystkim na badanie i rozwój, czyli współpracę jednostek naukowych z przedsiębiorcami, komercjalizację nowych pomysłów w celu wprowadzenia nowych produktów, nowych usług. Będą również środki dla przedsiębiorców nowych, którzy chcą wprowadzić na rynek swoje pomysły, swoje nowe usługi, nowe produkty, czyli tak zwanych startupów. Będą również środki finansowe dla przedsiębiorców, którzy istnieją na rynku, chcą zdywersyfikować swoją działalność, chcą rozwinąć, wzmocnić swoją konkurencyjność zarówno na rynku krajowym, jak i zagranicznym.
Zamojscy przedsiębiorcy do tej pory chętnie uczestniczyli w absorbowaniu środków unijnych na dalszy rozwój przedsiębiorczości w naszym regionie. Dyrektor Lubelskiej Agencji Wspierania Przedsiębiorczości Izabela Byzdra ma nadzieję, że również w tej turze projektu zamojskie firmy wykażą się dużą aktywnością.